Przy zakupie sześćdziesięciopięciocalowego telewizora Samsung z krystalicznym obrazem za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Aż pięćset złotych.
MediaMarkt. Tu wszystko działa dla Ciebie.
Lola, ja to widziałam. Ja to widzę, jak bezczelnie, nie chowaj się. Ja to widzę, jak bezczelnie bierzesz i oblizujesz smak. Widziałeś to? A ty co? O. Uszy pękną. U... Uszy pękną mi. Tak nie rób, Lolitka. No Klarciu, widziałaś takie rzeczy? Ten krzyk? Normalnie ogłuchniemy. A jak w nowym roku się tak drze, Klarusia, jak ona się tak w nowym roku drze, to dopiero będzie cały no, no krzyczeć. Ale ja wiem, obwiążę ci dziób taką wstążką czerwoną. Tak zrobię. No nie, teraz ta. A ty dlaczego? <laughs> Ale nie wiem, o co im chodzi.
Liam Neeson potrójnie i dwie premiery.
A ty dlaczego krzyczysz?
Syna.
A?
Następnie pasażerów samolotu.
<laughs> Za oknem jest ciemno.
Nadaje się
Na fajerwerki tak naprawdę nie reagują.
Liam Neeson.
W ogóle lubią patrzeć na, na światełka, więc,
Premiera Nocny Pościg.
więc im to nie przeszkadza. I dzięki Bogu nie przeszkadza im huk petard, chociaż wiadomo, że nie strzelają tak jak kiedyś się strzelało tymi petardami. Część ludzi chociaż szanuje, szanuje te apele o nie, nie strzelanie.
Zawsze o dwudziestej przeniesiemy się do świata najlepszych filmów.
Moje dzięki Bogu, no mówię, źle nie reagują. Lola, zostaw sufit! Zostaw go! Więc ja i tak mam rolety takie spuszczane na noc, więc je spuszczam. Trochę to wszystko tłumi.
Zapraszamy na nasze super filmowe niedziele.
Więc mówię, a co robię?
Od rana do nocy. Przenieśmy się do premier waszych ulubionych seriali.
Szczekasz? Ty co robisz? Czekajcie, jeszcze telewizor, bo reklama u mnie zawsze głośno leci, bo ja po prostu już przygłucha się <laughs> zrobiłam. Ja już nic nie słyszę. O, idzie. Mm, co, otworzy klatkę? A, aha.
Zaraz tam łapy, żeby nie było, że jest nie przykliszczał, tak już widzę. A nie, nie, mądry. O, ja kocham. No a Lola, e, wykorzystując, że ja nie patrzyłam, a, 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 i ja... Widzicie to? Czy wy to widzicie? Widzicie, nie? Nic nie dociera. Klarita trochę się słucha. Mój tłuścioszek mały. Mój, <laughs> mój żółty ptak. Duży żółty ptak. <laughs> Kochana. A, a Lola, widzieliście? Ale widzieliście to? Znowu chciała ją pociągnąć za ogon. I kto jest prowodyrem tutaj awantur? No kto? Te małe coś tam tu, co się chowa. To jest prowodyr zawsze awantury. Bo nie dość, że histeryczka, która krzyczy bez najmniejszego w ogóle powodu. <laughs> Klarita. Klarita bawi się wszystkim. Jak nie butelką, to po prostu jakimiś tam koralikami przywieszonymi. <laughs> A Lola, Lola demoluje. Demoluje mieszkanie. Gdyby nie ty, moja droga panno, ty, ty, to to mieszkanie by wyglądało o osiemdziesiąt procent lepiej. O. Nie byłoby tak wszystko poniszczone, nie? No ale co zrobić? Papugi są, to zniszczenia też są. Tylko nie wiem, dlaczego takie przysłowie jest, że yy, papuguje się. One w ogóle nic nie papugują. Naprawdę nie. Nie wiem, skąd to powiedzenie takie. <laughs> Kla- Klaritka. <laughs> Mhm. A, nie. Kombinatorka. A tak, tam się bawi w najlepsze i świetnie się bawi sama ze sobą. W ogóle tu pociągnie, tam pociągnie. O. <laughs> Fajnie. Mhm. To, to już się wszystko pokiełbasiło, chciałabym zauważyć. Wszystko. <laughs> Aha.
I co dalej? <laughs> Lola obgryzuje ścianę teraz dla odmiany. Widzicie? Tak ona się właśnie tak o. No i jeszcze pokrzycz, to zaraz w ogóle zawału dostanę. Lola! Zostaw ten sufit! Oj ty! Oj ty! Uparła się dzisiaj na niego, no jest tak niedobra. Lola! Zostaw sufit, proszę! Nie rób go! Nie tykaj! Ja wiem, że wiesz, że ja do ciebie mówię. Nie udawaj. Nie chowaj się. Ja cię widzę. Na pewno cię widzę. I nie chowaj się. Ach. A co to ma być? A co to ma być? Jakieś straszenie? Awantura, straszenie? Nie wiem, przepraszam cię bardzo. Ty jeszcze się kłócisz? Te, te, te. No, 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 no. No. No, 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 moja droga panno. Się proszę za mną nie kłócić. Nie kłóć się. No to sami widzicie, jak to wygląda. I weź dyskutuj z nią. Nikomu go nie przegada. Nikt, znaczy, nikt jej nie przegada. Nikt. Brzydko, Lola, wiesz? O, Klara się wkurzyła. Lola, przepraszam cię. Nie kłóć się. Ty skuba, o, skubany kurczaku, ty. Kurczak, ty. Wiesz co? Nikt normalny z tobą nie wytrzyma. Nikt. Na razie, brzydalu ty.